Cześć Amelka, co u ciebie?
Hej, Kasper, siedzę z serialem i herbatą, a u ciebie?
Zobacz, co znalazłem na fejsie. Jakie jest twoje imię bez tych liter?
Haha, nie wygłupiaj się, lepiej mów, co tam u ciebie.
Miałem włączyć Netflixa, ale sąsiad znowu coś kombinuje.
Ten od garażu? Znowu wiercą o tej porze?
Nie, nie, chodzi mi o tego nowego z naprzeciwka. Wiesz, tego, co się wprowadził w zeszłym miesiącu.
A co robi takiego dziwnego?
Stoi w swoim ogrodzie i się nie rusza. Już z pół godziny tak stoi.
Może podlewa trawnik? Albo sprawdza płot?
O dwudziestej trzeciej trzydzieści? W ciemności i nie ma żadnych narzędzi przy sobie.
No to rzeczywiście dziwne. Może zapalić wyszedł.
Nie, po prostu stoi jak słup i patrzy w kierunku mojego domu.
To może rozmawia przez telefon, Bluetooth czy coś?
Nie, ręce ma opuszczone wzdłuż ciała, jak żołnierz na warcie i ma jakiś dziwny strój.
Jaki dziwny. Może pracuje na nocną zmianę.
Czerwony kombinezon czy coś podobnego, taki jak mają mechanicy albo pracownicy magazynu.
Może mechanik wraca z pracy i się zamyślił.
Amelka, on tam stoi już prawie godzinę. Sprawdzałem co dziesięć minut przez okno.
Godzinę? To już naprawdę niesamowite.
I chyba trzyma coś w ręce, coś błyszczącego.
Co trzyma? Telefon może?
Wygląda jak nożyczki? Duże, takie ogrodnicze może.
Nożyczki? Kacper, to brzmi bardzo dziwnie.
Właśnie dlatego piszę do ciebie. Nie wiem, czy to normalne, czy powinienem się martwić.
Może zadzwoń na policję? Na wszelki wypadek?
I co im powiem, że sąsiad stoi w ogrodzie? Pomyślą, że jestem stuknięty.
No racja, ale nożyczki o tej porze to już niepokojące.
Może przesadzam, ale mam dziwne przeczucie. Czekaj, on się ruszył.
W którą stronę? Do swojego domu?
Nie, bliżej mojego płotu. Teraz stoi przy samej granicy naszych posesji.
Może chcę z tobą pogadać o czymś?
O tej godzinie? Z nożyczkami w ręku?
Faktycznie to bez sensu.
Amelka, coś tu nie gra.
Kacper, odpisz proszę, martwię się.
Jestem, wszystko okej.
Co się dzieje z tym sąsiadem?
Przeszedł przez płot. Jest teraz w moim ogrodzie. Stoi przy jabłoni i dalej patrzy na dom.
Dzwonisz na policję teraz.
Stoję przy oknie w salonie i patrzę na niego. On też na mnie patrzy.
Nie patrz, tylko dzwoń na sto dwanaście.
Amelka, to jest bardzo dziwne. Im dłużej na niego patrzę, tym bardziej wydaje mi się znajomy.
Znajomy jak? Może to ktoś z pracy?
Nie z prac, znajomy inaczej. Zrobię zdjęcie, może będziesz wiedziała, co robić.
Kacper, nie wychodź z domu!
Nie wychodzę, robię przez okno w salonie. Mam dobry aparat w telefonie, powinno być wyraźne.
Jezus Maria, Kacper, to naprawdę przerażające.
Widzisz? Nie zmyślam. Poczekaj, spróbuję lepsze zdjęcie z bliska.
Nie, odejdź od okna.
Muszę sprawdzić, kim on jest.
Kacper, ta twarz.
Nie widzę twarzy, ma kaptur naciągnięty głęboko. Ale jego budowa ciała, sposób stania.
Ale ja coś widzę w cieniu. To niemożliwe.
Co widzisz? Powiedz mi.
Kacper, ta osoba wygląda dokładnie jak ty. Te same ramiona, ta sama wysokość, nawet sposób trzymania głowy.
Co? To niemożliwe. Może źle widzisz na zdjęciu przez cienie.
Nieźle widzę. Te same proporcje ciała, co u ciebie. To jakby twój bliźniak identyczny.
Nie mam bliźniaka Amelka, wiesz o tym.
Wiem, że nie masz, dlatego to takie przerażające.
Może to jakiś psychol, który mnie śledzi i specjalnie się ubiera podobnie?
Sprawdź w internecie. Może coś się dzieje w mieście. Może to jakiś flashmob albo głupi żart.
Dobra, włączam komputer, sprawdzę lokalne fora. O kurczę.
Co znalazłeś?
Forum naszego osiedla i forum miejskie też. Ostatnie posty z dzisiaj, wszystkie z ostatnich kilku godzin.
I co piszą ludzie?
Ktoś identyczny jak ja stoi przed domem, dzielnica Wilanów. Proszę o pomoc. Moja sobowtórka terroryzuje sąsiadów, Mokotów. Co robić? Policja nie wierzy. Ktoś wyglądający identycznie jak ja. Czy ktoś ma podobny problem? Mój klon w ogrodzie.
To jakiś żart grupowy, czy co? Może hakujesz sobie forum, żeby mnie przestraszyć?
Nie hakuję! Jest tego dużo więcej. Sprawdź sama. Wszystkie posty z ostatnich czterech godzin to są takie historie. Ludzie piszą, że widzą swoje kopie.
Sprawdzam. O Boże, to prawda. Tu jest kilkadziesiąt takich postów. To niemożliwe, żeby tylu ludzi miało takie same problemy jednocześnie.
Zobacz daty i godziny. Wszystko zaczęło się dziś po dwudziestej. Jakby ktoś wypuścił ich wszystkich naraz. Amelka, sprawdź, czy wszystko okej u ciebie w domu.
Dlaczego pytasz?
Po prostu sprawdź wszystkie okna i drzwi. I popatrz, czy nie ma nikogo na podwórku.
Kacper, przerażasz mnie.
Sprawdź, proszę.
Sprawdziłam, u mnie wszystko w porządku, ale przeczytałam więcej postów na forum. Ludzie piszą o czymś, co nazywają tethered.
Co to takiego?
Podobno to jakiś projekt rządowy sprzed lat. Tworzyli kopie ludzi w podziemnych laboratoriach.
Brzmi jak science fiction.
Ale ludzie piszą, że te kopie były trzymane pod ziemią. Żyły tam jak zwierzęta, jedząc resztki. I czuły wszystko, co czuli ich oryginały na powierzchni.
To jakiś obłęd.
Ale wyjaśniałoby, dlaczego wszyscy mają swoje kopie.
A ja dalej mam gościa w ogrodzie. Teraz stoi bliżej, pod samym oknem salonu.
Dalej tam jest?
Przeszedł pod samo okno. Jest półtora metra ode mnie, tylko szyba nas dzieli.
Co?
Zdjął kaptur.
I jak wygląda? Nie patrz na niego, nie rób nic głupiego.
Za późno. Patrzymy sobie w oczy.
I co widzisz?
Amelka, to naprawdę jestem ja. Ta sama blizna na brodzie po wypadku na rowerze. Ten sam sposób ustawiania włosów. Nawet ten sam sposób mrużenia oczu. To jest moja twarz.
To niemożliwe, stoisz w domu i piszesz do mnie.
On uśmiecha się tak samo jak ja. Ale to nie jest normalny uśmiech. W jego oczach jest coś innego.
Co innego?
Jakby wiedział coś, czego ja nie wiem. Jakby wiedział, co zaraz zrobię wcześniej niż ja. To przerażające uczucie.
Odejdź od okna natychmiast.
Nie mogę. Czuję się, jakbym był zahipnotyzowany. Jakby między nami była jakaś więź. On podnosi nożyczki powoli.
Kacper, uciekaj z tego pokoju.
Otwiera i zamyka je bardzo powoli. Jakby mi coś pokazywał. Jakby chciał, żebym wiedział, co zaraz się stanie.
Pokazywał co?
Co zrobi ze mną? I najgorsze jest to, że ja to rozumiem. Jakby myślał moimi myślami. Czekaj, on odchodzi od okna.
W końcu może sobie poszedł.
Nie, idzie w kierunku drzwi wejściowych. Słyszę jego kroki na żwirze.
Drzwi są zamknięte na klucz?
Tak, ale... Słyszę jakieś dziwne dźwięki przy drzwiach.
Jakie dźwięki?
Jakby ktoś szukał czegoś w kieszeniach. Metaliczny brzęk.
Co szuka?
Amelka! On ma klucze, takie same jak moje.
Jakie klucze? Skąd miałby mieć twoje klucze?
Nie wiem, ale słyszę, jak próbuje otworzyć zamek. I pasują. Słyszę, jak obraca się w zamku.
To niemożliwe, jesteś sam w domu.
Nie jestem już sam. Słyszę, jak drzwi się otwierają. Potem kroki na korytarzu.
Schowaj się gdzieś. W łazience, w szafie.
Gdzie mam się schować we własnym domu? On zna każdy pokój, każdy kąt, każdą kryjówkę, bo to jest mój dom, a on to wie wszystko, co ja wiem.
Ale to nie jesteś ty.
Skąd możesz to wiedzieć? Może to ja nie jestem sobą? Może ja jestem tą kopią?
Kacper, przestań gadać głupoty.
Kroki się zatrzymały. Jest pod drzwiami do mojego pokoju. Czuję jego obecność po drugiej stronie.
Zrób coś. Weź nóż z kuchni.
Za późno na ucieczkę. Amelka, a ja wiem, co on zaraz zrobi. Czuję to tak wyraźnie, jakby to były moje własne zamiary.
Skąd możesz to wiedzieć?
Bo ja bym zrobił to samo, gdybym był na jego miejscu, gdybym był więziony pod ziemią przez lata, gdybym żył jak zwierzę, podczas gdy ktoś inny żył moim życiem.
Co masz na myśli?
Klamka się powoli obraca.
Kacper!
Drzwi się otwierają. Wchodzi do pokoju.
Co się dzieje?
Stoimy naprzeciwko siebie. To naprawdę jestem ja, Amelka, ale jednocześnie to nie jestem ja. To jest jak patrzenie w krzywym lustrze.
Nie rozumiem, co masz na myśli.
On patrzy na mnie i wie wszystko. Zna każdą moją myśl, zanim ją pomyślę. Każde wspomnienie, każdy sekret. Wszystko, co zrobiłem w życiu.
To niemożliwe.
Amelka, pamiętasz, jak złamałem rękę w trzeciej klasie?
Tak, spadłeś z huśtawki na placu zabaw.
Nie spadłem. Pchnął mnie Tomek Kowalski, bo nie chciałem mu dać piłki. A potem powiedział, że jak komuś powiem, to pobije mnie jeszcze bardziej. Nigdy nikomu tego nie mówiłem, nawet tobie.
Skąd nagle to wszystko pamiętasz?
Bo on mi to przypomniał. Bez słów, po prostu wiedziałem. Jakby połączył się z moimi wspomnieniami.
Kacper, uciekaj stamtąd natychmiast.
Nie mogę uciec od siebie samego. On powoli podnosi nożyczki. I wiem dokładnie, co chce zrobić. Czuję jego zamiary jak swoje własne.
Co chcę zrobić?
To, co ja bym chciał zrobić, gdybym był więziony przez lata w podziemiach, gdybym żył w ciemności i brudzie, jedząc resztki i odpadki, podczas gdy ktoś inny żył moim prawdziwym życiem na górze.
O czym ty mówisz?
Przeczytałem resztę postów na forum. Ludzie opisują to samo. Te tethered to były nasze kopie stworzone w laboratoriach. Rząd eksperymentował na ludziach dekady temu. Stworzyli nas wszystkich w podziemnych kompleksach, ale potem projekt został zamknięty i o nas zapomnieli.
To brzmi jak obłęd.
One żyły tam latami, czując wszystko, co my czuliśmy. Kiedy ja jadłem obiad, on czuł smak, ale dostawał tylko resztki. Kiedy się cieszyłem, on też czuł radość, ale nie miał powodu. Kiedy się zakochałem, on też to poczuł, ale był sam. A teraz wyszły na powierzchnię.
Dlaczego teraz?
Bo chcą odzyskać swoje życie. Nasze życie. I wiem, że to zrobią. Bo ja bym to zrobił na ich miejscu.
Biegnij gdzie indziej do sąsiadów.
On wie, gdzie pobiegłbym, bo pomyślałby dokładnie tak samo. Znamy się nawzajem lepiej niż ktokolwiek inny, bo jesteśmy tą samą osobą. Amelka.
Tak? Mów do mnie.
Jeśli już nie odpiszę za kilka minut. Albo będę pisał w dziwny sposób. Używał innych słów niż zwykle. To znaczy, że to już nie jestem ja.
Nie gadaj tak, przestań.
On podchodzi bliżej, podnosi nożyczki wyżej. Uśmiecha się tym samym uśmiechem co ja, ale w jego oczach jest coś, czego w moich nigdy nie było.
Co takiego?
Głód. Rozpaczliwy głód prawdziwego życia. Głód słońca, świeżego powietrza, normalnego jedzenia. Głód bycia prawdziwym człowiekiem.
On zasłużył na to życie bardziej niż ja, bo on cierpiał przez lata, żeby je mieć.
Kacper, nie.
On ma rację, Amelka. Ja żyłem jego życiem, nie wiedząc o tym, a on płacił za to cierpieniem. Teraz chcę sprawiedliwości i nie mogę mu się przeciwstawić, bo wiem, że ma rację. On wchodzi do środka mojego życia i wiem, co zaraz zrobi, bo ja bym zrobił dokładnie to samo.
Kacper, Kacper, odpowiedz mi. Proszę cię, Kacper, nie zostawiaj mnie. Odpisz, proszę.
Cześć, Amelia.
Kacper, Boże, myślałam, że coś ci się stało. Modliłam się, żebyś był cały i zdrowy.
Wszystko w porządku teraz. Przepraszam, że cię przestraszyłem.
Co się stało z tym człowiekiem? Tym, który wyglądał jak ty?
Jakim człowiekiem? Nie było tu żadnego człowieka.
Jak to nie było? Pisałeś mi o nim przez dwie godziny.
Chyba się pomyliłaś, Amelia. Może ci się śniło.
Pomyliłam? Mam wszystkie wiadomości zapisane. Wysłałeś mi zdjęcia.
Jakie wiadomości? Jakie zdjęcia?
Kacper, to nie jest śmieszne. Przestań się ze mną droczyć.
Nie wiem, o czym mówisz. Chyba rzeczywiście ci się przyśniło. Może obejrzałaś za dużo horrorów?
Przyśniło? Sprawdzam nasze wiadomości. Tu wszystko jest.
Sprawdź jeszcze raz. U mnie nie ma żadnych dziwnych wiadomości.
Co się z tobą dzieje?
Nic się ze mną nie dzieje, Amelia. Wszystko u mnie w porządku. Czemu się tak denerwujesz?
Bo nie piszesz jak ty, używasz innych słów.
Jak to nie piszę jak ja? To jestem ja, twój brat.
Prawdziwy Kacper nigdy nie nazywa mnie pełnym imieniem. Od dziecka mówisz do mnie Amelka i nigdy nie mówisz twój brat, tylko twój braciszek.
Przepraszam, Amelka. Jestem zmęczony, pomyliło mi się.
I prawdziwy Kacper wie, że nie lubię, gdy mówi przepraszam. Zawsze mówiłeś sorki albo wybacz. Nigdy nie mówiłeś oficjalnie przepraszam.
Sorki, Amelka. Będę uważał na słowa.
I jeszcze jedno. Prawdziwy Kacper nigdy nie mówi będę uważał. Zawsze mówisz będę uważać albo postaram się.
Przepra, sorki, postaram się lepiej pisać.
Kto ty jesteś? Co zrobiłeś z moim bratem?
Jestem twoim bratem, Amelka. Kacper się dobrze czuje. Kacper jest szczęśliwy.
Dlaczego mówisz o sobie w trzeciej osobie?
Bo Kacper to ja, a ja to Kacper.